Surowe światło rozświetlało fabryczną posadzkę, malując wszystko w błyskotliwej bieli, połyskującej powierzchnię spolerowanego metalu i betonu wężowego. Nowe implanty w jej przedramionach i plecach mocno się paliły i czuła, że infekcja się rozprzestrzenia, a patogeny unoszące się pod łatami naskórka uderzały w jej rany. W jej umyśle płomień bólu przypominał jej, że ledwo dotrzymuje planu, więc przyspieszyła tempo swojej pracy, by zrekompensować sobie kolejny płomień ognia i głowonitkowego w umyśle, który powiedział jej, że pracuje za szybko. Pracowała jak maszyna. Oni sprawiali, że myślała jak maszyna, a także, że żyła jak maszyna. Stymulant wlał się do biochemicznego koktajlu, który utrzymywał jej umysł w stanie aktywności przez cały czas i na krótko ucieszył ją pośpiech. Aż dźgnięcie agonii przypomniało jej, że poziom dopaminy również był monitorowany i nie powinien być zbyt wysoki. Miejsca zakażenia były teraz gorące i swędzące. Wyraźnie adaptacyjne, mutujące patogeny stały się odporne na najnowszą rundę neobiotyków i czekała ją jutro kolejna operacja, podczas której wycięliby zainfekowaną tkankę i wysadzili ją promieniowaniem. Mdłości grzęzły w niej, a ona zawiodła na linii montażowej. W odpowiedzi włócznia bólu przebiła ją przez skronie, obezwładniając ją, i upadła na podłogę fabryki. Inny pracownik zajął jej miejsce, a kolejny, mocno zmodyfikowany człowiek ciągnął ją za nogę do izby chorych. Koszmarny krajobraz o nieskończonych wymiarach przywitał jej powrót do świadomości. Organiczne kształty rzucały się na nią, a groteskowe i posępne kolory płynęły i stapiały się w nowsze kształty. Jesteś szaleńcem. Rozsądny i racjonalny zakątek jej dotkniętego umysłu powiedział jej. Walcząc przez wizualne halucynacje, jeden z jej implantów nerwowych odpowiedział na jej rozpaczliwe prośby o pomoc, zalewając ją neurochemicznym środkiem oczyszczającym. Jej oczyszczenie umysłu zarejestrowało coś w rodzaju ekstremalnego alarmu. Nie powinna być w stanie nakazać implantowi zrobienia czegokolwiek. W trakcie badań eksperymentowała, zapytując o jej aktualny status, a jej implanty nerwowe z zadowoleniem zareagowały, informując ją o aktualnym stanie zdrowia jej ciała. Amputowane obie ręce oraz o tym, że cierpi na skutki uboczne przemywania promieniowania delta w celu usunięcia pozostałej infekcji. Wyposażyli ją w nowe ramiona. Wiedziała o tym, ułatwiając jej powrót do pracy, gdy tylko wyzdrowieje z leczenia radiacyjnego. Jednakże posiadała to, co równało się dostępowi administratora do własnych implantów. Było dla niej tajemnicą, jak do tego doszła. Mogła tylko przypuszczać, że promieniowanie spowodowało awarię jakiegoś systemu, co oznaczało, że jej wewnętrzne wejście były traktowane jako zewnętrzne wejście admina. Nie mając nic innego do roboty, Bez ramion i przywiązana do stołu, kazała układom nerwowym wpędzić ją w śpiączkę, aż do ponownego połączenia kończyn. Przebudzenie było ostre i kompletne. Poinstruowała swoje systemy, aby napełniły ją masą stymulantów i wprowadzały wszystko do sieci w momencie, gdy była cała. Jej syntetyczne oczy błyszczały i natychmiast oceniły salę operacyjną, w której stał cybernetyczny lekarz, dwie pielęgniarki i jedna sanitariuszka. Kark lekarza złamał się natychmiast, gdy jej syntetyczna ręka wystrzeliła z alarmującą szybkością. Stała na nogach i kopnęła obie pielęgniarki do nieprzytomności, zanim systemy bojowe sanitariusza zostały uruchomione i skierowane na nią. Ale nie był podłączony tak jak ona. Z ponad połową mózgu wzmocnioną i zdominowaną przez systemy cybernetyczne, jej obliczone reakcje były co najmniej pięć razy szybsze. Była to zaleta, o którą zadbała, przewidując jego uchwyt i wybijając czystą dziurę w skroni jednym palcem ze stopu titanium. Węzeł interfejsu przeszukał jego pamięć kodu i zamknęła drzwi jego tajną skrytką, uciekając korytarzem za nim. Dostępność bezpieczeństwa porządkowego była umiarkowana. Ona przebijała się przez korytarze na swoich wspomaganych nogach, gdy mapa rozwijała się w oku jej umysłu. Obiekt był gigantyczny i rozległy. Ponad trzysta mil budynku, zbudowanego jak elektroniczne gniazdo mrówek z halami magazynowymi i tunelami łączącymi. Były wyjścia na świat zewnętrzny, prawda? Ale wszystkie były tak daleko. Ale ona by uciekła. Miała plan. Wszyscy niewolnicy mieli plan. W cennych sekundach pomiędzy zmianą dyżuru wszyscy fantazjują o ucieczce. Wszyscy mieli plan. A po siedemset trzydziestu trzech tysiącach zmian ona miała dużo czasu na zastanowienie się nad swoją ucieczką. Mapa migała w miejscu docelowym. Ona przebijała się przez nienadzorowane przejścia boczne. Dostęp od cybernetycznego lekarza pozwolił jej śledzić ruchy roju lub cybernetycznych pracowników. Wkrótce jednak włączył się alarm, a jej dostęp został odcięty. Miejsce takie jak to nie działa tak skutecznie bez wielu zabezpieczeń. Jej pierwszego miejsca docelowego strzegły tylko luźne drony, które natychmiast unieruchomiła. Otwierając płytę w tylnej części czaszki, jej hipermobilne syntetyczne kończyny wyciągnęły komponenty, zastępując je nowszymi, wysokiej jakości chipami ze schowków. W miarę jak jej świadomość rosła, popchnęła płytę z powrotem na miejsce i uciekła do następnego miejsca przeznaczenia. Jej przewaga szybkości i zwinności doprowadziła ją tam, gdzie potrzebowała, głęboko w południową stronę kompleksu, ale cierpiała za to, co zrobiła. Dwie dziury wielkości pięści uwidaczniały się przez jej tułów. Czołgała się na rękach i jednej nodze. Druga noga padła od kolana w dół z powodu ostrzału. Za nią sekcja dronów i strażników cyborgów leżała w poskręcanych stertach. Niektóre rozbite przez ostrzał, inne zdalnie przez jej zmodernizowane systemy, zanim ich rodzime protokoły bezpieczeństwa mogły ją zablokować. Uszczelniając pomieszczenie hermetycznymi blokadami patogenów, miała co najmniej dziesięć nieprzerwanych minut, zanim mogły one przetopić się przez masywne płyty ze spawanego metalu, które chroniły tę komorę.
Umieszczając się na stole konsolowym, podłączyła swobodnie kable do swoich portów, a stłumione eksplozje zabrzmiały na zewnątrz. Wysadzały sobie drogę do rdzenia komputera. Była jednak zbyt szybka. Jej zwinne, sztuczne palce i jej przerażająca inteligencja sprawiły, że jej przeróbki były krótkotrwałe, a hermetyczna uszczelka zapięta na północnej ścianie i plazmaton zrobił się czarny. Umożliwiały jej to ucieczkę. Chłodne morskie powietrze otuliło jej twarz, zaś smak soli pobudzał jej zmysły i podnosił gęsią skórkę na jej organicznych kończynach. Mewy wyskakiwały w powietrze nad nią, gdy szła boso po złotej plaży. Zalesione klify wznoszące się za nią i ocean rozpościerały się do nieskończonego horyzontu wody. Wody tak niebieskiej, że było to prawie niemożliwe. Po raz pierwszy od niezliczonych lat czuła się wolna. Odhaczając martwe ciało zaginionego drona cyborga z rdzenia komputera, administrator spojrzał na technika z pytaniem, co ona do diabła próbowała zrobić? Zamknąć rdzeń? Dlaczego się zabiła? Badając bałagan ulepszonego człowieka, które kiedyś było zbiegłą kobietą, technik dokładnie badał martwe systemy. Nie, nie próbowała zamknąć rdzenia. Na kilka sekund stała się rdzeniem, zanim spłonęła. Dlaczego do diabła miałaby to zrobić? Technik uśmiechnął się trochę z podziwem na martwego drona. Rdzeń osiąga około biliona miliardów obliczeń na pikosekundę. Wykorzystała pięć pełnych sekund czasu rzeczywistego, aby zasymulować idealny świat wirtualny, do którego uciekła. Następnie zakończyła swoje życie. Mięśnie szczęki administratora drgnęły. Ile, ile dni to byłoby w symulowanym czasie? Uśmiech technologa był teraz niemalże godny podziwu. Nie dni. Wieki. Dokładniej mówiąc, około ośmiuset.